Jestem. Co nas bije? Z E.
Się.
Weź podejdź bliżej, tą pizgnę. Troszkę bliżej.
A Helka leży wroga?
Tak, zestrzeliłem ją. Jest na 1/3. Jak mi teraz wystawisz, to go mam. Leży chyba. Leży.
Ona ma leży, no. A, okej. I to zaopatrzenie powinno się od razu dawać, jak jestem nad spawnem.
No nie.
No nie, ja muszę tam kurwa wylądować przy tym. Dostał raz. Weź go miał. Kurde. Będę go miał. To daleko.
Co ty strzelasz tam?
Jet.
A, prawie go trafiłem, to rakietą naziemną, kurwa.
Ochroniarz! O nie, w tym BF-ie to nie jest takie proste. O, tu idzie, widzisz?
4 GG.
Jakie GG. Wiesz, z kim latasz?
<laughs> Uważaj, z kim tańczysz, kurwa. O. Czołg jakiś mam? Ja wysiadam, bo ja zepsuję zaraz, kurwa, bez sensu. O kurwa.
Negatywnie strasznie podchodzisz.
Nie, ja nie umiem, kurwa, w podboje, człowieku.
To ty idź na koda lepiej.
Ja lubię Battlefielda, kurwa, ale nie na podboju. Tak jestem pojebany, widzisz?
Trochę tak.
Kurwa, 16 snajperów do mnie strzela. Kurwy jebane.
Ale to mapa, mimo że jest na podboju, tutaj się fajnie gra piechotą. Te domki są... Helka jest chyba jeszcze. Nie wiem, gdzieś Stinger jest. No i teraz przeleciałem nad tym zaopatrzeniem, nie? I nic tam nie dało.
Bo on musi cooldown być. O ty, full mamy.
Dało chyba, co?
Chyba tak.
Niemożliwe, że mieliśmy do HP.
I kamerka jest do spawnu, kurwa, co tu się dzieje w tym Battlefieldzie, te?
Przecież to jest niemożliwe. Że oni to wszystko zrobili.
No nie, są podstawowe opcje.
Co nie? Niemożliwe, że zrobili kopiuj sklej z mechanik, które już mieli zrobione.
Ale słuchaj, przecież nie było kamerki do spawnu.
No, w 42 nie było, ale w innych było.
No. No nie było, w piątce nie było, w jedynce też nie było.
Ale w czwórce było.
No to gdzie w czwórce kopiuj wklej, kurwa.
Mechanikę już mają. Silnik ten sam. Chyba jet tam wybuchł.
Spadochroniarz.
No nie, daj spokój, stary.
Stary, ja to robię.
On jest za szybki dla ciebie.
Kurwa, rzeczywiście jakoś tak... Nie, no zostaw go, zostaw go. No nie, no czemu? Spuścił się, o.
Dawaj ten punkt bijemy, a nie... A, bo mamy trochę.
No czekaj, bo jesteśmy na Stingera, także tutaj... Ja bym podspawał.
A ja mogę z wami latać?
Nie.
Okej.
Tylko, znaczy może, w sensie są tylko na dwie osoby.
Czyli nie mogę, kurwa.
No czy nie?
Nie, nie ma w ogóle innych helek, nie ma transportowej.
Helka jest. O Boże, co się z tym dzieje?
O.
Cofnij.
Mhm. Nie mamy floor.
Przy tym dużym kamieniu daj. Oj, to chyba pelotka ta, czy co to było? Tam czołg jest.
LKM mi się wydaje.
Nie no, i patrz, że nam zabrał.
Cześć, wiecie, że LKM zabiera damage helikopterowi?
No fajnie.
Nie.
Czemu?
Bo te helki są z papieru.
Biegnę sobie, ja tam kurwa mi się pojawił kwadrat, zamknij dom, kurwa.
<laughs> Symulator życia.
<laughs> Naprawdę, kurwa. Symulator wojny, ale dom trzeba zamknąć, słuchaj. <laughs> Chuj, że nie ma ścian, kurwa.
<laughs>
Zamknij dom.
Ej, trzymaj się mi już przy C, przy tym kamieniu.
Mhm.
Stamtąd sobie wychylajmy. Bo my takim szybkim przelotem nic nie zrobimy. Lećcie ten kamień przy C, póki ta część mapy jest nasza. Elka leci. I tu się wychylaj i będziemy sobie pizgali.
Gdzie?
Albo mnie wychylaj na razie.
Pod nami. C, patrz C. Przy krawędzi. I pchelka. Musimy ją bić.
Jedną rakietą trafię. Nieważne.
Tamten pojazd już namierzam.
Mhm.
Nie namierzam, weź chwilę to z lewej może.
Od góry.
Trzymaj, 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 póki nie strzelają, no okej. Weź ty niżej poleć i spróbuj, i weź mi tak wychylaj, tylko żeby wieżyczką strzelał, to rozwala tego gościa z tej pelotki, co nas bije. Ale nie tak wysoko, nisko, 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 stary.
No stary, czekaj. No nie mam jak.
Albo weźmy od ich resa, przylećmy po prostu.
Okej. No idzie na naprawa.
Mówię, czy tam jest cooldown chyba musi być.
No jaki cooldown, kto to niby użył?
Że musisz, nie że użył, podlecisz i musisz się załadować, zanim ci da HP.
Ja pierdolę, co jeszcze? Kawę mam tam zrobić?
Kawę rób.
No ale słabe to jest, że trzeba tak często wysiadać, żeby to spawać.
No bo się nie regeneruje samo, no jaki to jest sens?
Zabiję gościa na tym.
Czołg jest.
No wiem.
Ale to ciekawe, czy nas z czołgu nikt nie zabił, nie?
Ja w czołgu teraz siedzę, ty, na działku i napierdalam tych debili.
No i zobacz co robisz, ja mówię, że zepsujesz.
Ale bo to ja tylko kurwa na działku siedzę, nie?
Zepsują przeciwników.
<laughs>
Tutaj kurwa morda spawa, ja nie jeżdżę, ja tylko strzelam. Ja nic nie umiem innego, kurwa.
Pod nami jest czołg low, low, czołg pod nami.
Helka! Nie ma helki, nieważne.
To pomogę wam z tą helką. Już rozbija się?
Helka się rozbiła.
No, ona się pomogła.
Czy ktoś przyjdzie tu jeździć tym kurwa czołgiem, czy nie? Czy ja mam tu siedzieć, kurwa?
Te działka są mocne, nie? W tych pojazdach teraz. Widzę go. Chyba.
Ty chyba myślą, że ten czołg jest kurwa ten. A tu pelotka jest jeszcze. Dobra, ja wysiadam.
Przed nami czołg.
O, ktoś wsiadł, dobrze.
Polecie. Nie wiem skąd ten Stinger.
Obok czołgu stał. Zabiję go.
Kurwa, coś się gliczuje ta pelotka.
I.
Pojazd pod nami.
Boli. No kurwa na hita jest.
Dawaj to C, dawaj to C, dawaj to C.
Czekaj, drzewo. Pancerna.
O jebane.
Olek tu jest. Wow! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze. Ja chcę jeszcze raz!
Pod nami jest pelotka.
Idealnie. Nie widzę nikogo. Boże, my tam tak nisko jeszcze nikt nie wyjebał.
Ona jest tutaj, stary, centralnie za nami, ale nas bije.
To ja też uszkodzam pojazd, jak napierdalam do niego z karabinu.
No.
Nie, no to jest przesada.
Patrz mi już nasz resp, czołg.
Patrz se! O kurwa, mayday, mayday! Au, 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 au.
Ale nie ma takiego jakiegoś dźwięku, jak zabijesz kogoś takiego jakiegoś...
Tak, nie ma, to muszą zrobić coś z tym.
No, no.
Kurwa. I nie wiesz, strzelasz do
Brakuje.
Jak snajperkami headshoty wywalasz, to jest fajnie, ale poza tym tak.
typa i...
Już ten czołg, patrz po lewej, nasz resp.
Ale dawaj piątę. No dobra.
I faktycznie jakoś te pojazdy nie przeszkadzają, tak fajnie się biega, kurwa, nawet na tym podboju.
Obróć, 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 obróć.
Tylko na tym podboju to jest mapa jak, kurwa, w BF-ie piątce deathmatch.
No bo te pojazdy z...
<laughs> Na wielkość, kurwa.
Obróć, obróć jeszcze, obróć jeszcze.
No tak. Teraz się dobrze na tym podboju gra. Te mapy są teraz tak zrobione, że tu wszystko.
Wiesz, że masz 17 kilometrów do punktu.
To prawda. Ale zwróć uwagę, jak ta mapa jest zbudowana, nie? Że te pojazdy też jakby nie mają jakby...
Zajebiście.
Masz tyle tych kamieni w ogóle. Helki są plastikowe, kurwa, nie? Wystarczy, że jeden Stinger trafi, ona już leży praktycznie.
No. 95 HP zawiera.
No ale słuchaj, to z drugiej strony, no to musi być.
Masz co chwilę, masz te...
Tak, tylko wiesz, jaki jest problem, że technik może mieć i RPG i Stingera i ma po 5 naboi do tego.
O, to przeginka.
No przeginka w chuj, no.
No wiesz, beta na razie, tak? To takie rzeczy ludzie jak powychwytują, to będą to nerfić, nie?
I jeszcze nikt helkami nie potrafi latać tutaj dobrze. Nie spotkałem jeszcze gościa, który nam by stworzył jakieś zagrożenie, jak latamy we dwójkę.
Dobra, ale miły jest zjebem.
Ja też, w sumie.
Kurwa, strzela do mnie nie wiem skąd.
Mamy pół HP. No to się powinno samo regenerować, a nie, że musimy wysiadać co chwilę, żeby... Helka jest.
Mhm. Stinger. No i teraz jesteśmy na Stinger, nie?
Czołg pod nami, masz czołg pod nami. Stary, od góry zabrałem mu całe HP tym czołgowi. 70 HP mu zabrałem.
Bo to zależy też, gdzie trafisz chyba, nie? Tu biegam. Ja mam pingowanie? Nie. Nie mogę.
Centralnie w czoło dostał tym pociskiem.
A, sam przejmę to D, kurwa. Nikt nie pomoże. Kurwa.
Da? Dobra, lecimy tam.
Nie lecimy, bo musimy spierdalać już.
Kurwa, ilu jeszcze? Ja pierdolę. O jebane. To ja, kurwa, nadupcają we mnie, ty, w ten budynek.
Dawaj, Miłosz, dawaj!
Czekaj, chwila. Biegam.
A pierdolę, ilu tu jeszcze przyjdzie?
Ulica leży.
Już, wsparcie.
Kurwa.
Z powietrza.
Dzięki, o. O, nice.
Co jest? Czemu to nie trafiło? Ten tam sam przejmuje, nie?
A co, kurwa? Wygramy tę wojnę! Ja pierdolę, kurwa. 23 natłukłem już, kurwa. Parówy.
Helka nas zamierzała, już nie żyje.
Nie da się. Pod nami, pod nami, pod nami, chodź tu!
Proszę po dupie, podrap.
Widziałem.
Działa się.
Ale nic mu nie zrobię, za daleko.
Mayday, mayday.
Kurwa, zabili mnie w końcu.
Ej, no już byliśmy pod.
Ej, chuj.
Ja tu respię i też do broni do końca meczu. O kurwa, ale tu jest lipa.
Idę na to C, kurwa.
Nie, już nie wstawaj nawet stamtąd. No i tyle było.
O kurwa, budynek się zawalił.
Miłosz, za tobą będzie gościu. Za 3 sekundy. Wstajesz z lewej strony i masz go. Lewa, lewa, Miłosz, lewa, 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 Miłosz, obróć.
A, tu.
Zwycięstwo.
Robiłem.
Ja jako trup cię obserwowałem i patrzyłem. <laughs>